Cześć moi mili, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Nocur, a dziś chciałbym przedstawić wam przedmioty, które w starszych odsłonach farminga były tłem i nie mogliśmy do końca wchodzić z nimi w interakcję, lecz od późniejszych edycji to się zmieniło. Myślę, że temat odcinka się wam podoba. Gdybyście mieli jakieś ciekawe propozycje, o czym nagrać następny film, to zamieśćcie je pod tym materiałem. Zapraszam do oglądania. Palety z ziarnem. Starsi gracze serii gier Farming Simulator prawdopodobnie dobrze pamiętają te legendarne palety naładowane workami z różnego rodzaju ziarnem, prawda? Kiedyś do edycji Farminga piętnaście był to jedyny sposób na uzupełnienie siewnika. Palety z owymi workami robiły też za tło, no bo przecież musiały one znajdować się na każdym gospodarstwie. Później od Farminga siedemnaście wszystko się zmieniło. Palet z ziarnem na gospie już nie było, lecz za to dodano big bagi, z którymi już dało się wejść fizycznie w interakcję. Worki i mausery z nawozem. Ta sama sytuacja tyczy się również zbiorników z nawozem oraz worków. Kiedyś w starszych edycjach były one tylko tłem, do którego jak się podjechało, to można było uzupełnić rozsiewacz lub opryskiwacz. Od Farminga siedemnaście zaszła zmiana i dodano big bagi z nawozem, a także mausery. Zbiorniki i worki oczywiście z gry usunięto, o czym już mówiłem w niektórych swoich filmach z serii usuniętych i zapomnianych rzeczy z serii gier Farming Simulator. Drzewa. Pewnie wielu z Was pamięta niejednokrotnie sytuację, gdzie mieliście przykładowo w Farmingu jedenaście czy trzynaście dosyć tych drzew posadzonych obok pól, prawda? Drzewa problemem były głównie dlatego, że pracownicy z większym sprzętem często się zawieszali. My gracze tamtych farmingów marzyliśmy o tym, aby móc się ich pozbyć. Taką możliwość wejścia w interakcję z drzewem dostaliśmy dopiero w Farmingu piętnaście po wprowadzeniu leśnictwa. Do Farminga dwa tysiące trzynaście drzewa były tylko tłem. Kontenery. Pamiętacie może te wielkie kontenery, które zazwyczaj służą do przewożenia towarów na statku? One pojawiały się najczęściej w farmingach, które miały mapę z portem, ale tak czy siak nigdy nie mieliśmy możliwości skorzystać z nich do transportu czegokolwiek. Zazwyczaj były one tylko ozdobą z tła. Lecz dopiero w Platinum Expansion do Farming Simulator dwadzieścia dwa dostaliśmy opcję skorzystania z owego konteneru. W ogóle możecie napisać mi w komentarzu, czy faktycznie korzystaliście z niego, bo mam wrażenie, że jest chyba średnio praktyczny do transportu typowo przedmiotów związanych z gospodarstwem i pracami na roli. Pociąg. Pierwszy raz pociąg jako element ozdobny krajobrazu pojawił się na podstawowej mapie Farming Simulator dwa tysiące jedenaście i można powiedzieć, że aż do edycji Farminga piętnaście nie mogliśmy korzystać z niego w pełnej okazałości. Wiadomo, w teorii w Farmingu piętnaście mogliśmy wynająć pociąg, lecz nie mogliśmy go sami prowadzić. Dopiero od Farminga siedemnaście mogliśmy w pełni korzystać z jego potencjału i samemu wywozić towary. System pasów. Pamiętacie może te systemy pasów z Farminga dwa tysiące dziewięć i dwa tysiące jedenaście, które Umożliwiały nam sprzedaż bel lub te systemy pasów z Farminga trzynaście i piętnaście, dzięki którym mogliśmy załadować na przyczepę ziemniaki, buraki czy też wióry? No tak, dało się wejść z nimi w interakcję właśnie tylko pod takim kątem. Dopiero od edycji Farminga siedemnaście dodano nam możliwość samodzielnego rozstawiania systemu pasów tak, aby dostosować go do indywidualnych potrzeb naszej gospodarki. Drewno. Punkt ten jest w sumie takim małym załącznikiem do drzewa, lecz z uwagi na właśnie takie oto ciekawe obiekty musiałem dodać drewno już oddzielnie. W farmingach tych starszych zazwyczaj drewno poukładane w stosy było jedynie ozdobą, zaś wiadomo nie od dziś, że od Farminga piętnaście sami mogliśmy takie oto stosy układać. Zwierzęta. W sumie to zwierzęta również można podciągnąć pod ową kategorię. No nie są one może przedmiotem, a przynajmniej się tak nie identyfikują. Lecz trzeba sobie powiedzieć jedno, Farming Simulator dwa tysiące jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa oraz dwadzieścia pięć to jedyne farmingi, gdzie możemy wejść ze zwierzętami w interakcję. W Farmingu dwa tysiące jedenaście możemy zaganiać krowy gwizdając, w dziewiętnastce, dwudziestej dwójce, dwudziestej piątce konie, na których można jeździć oraz nasz pilnujący gospodarstwo przyjaciel, czyli pies. Dodatkowo w Farmingu dwadzieścia pięć możemy udać się z naszymi zwierzętami na tak zwany wypas. Tak więc farmingi dwa tysiące trzynaście, piętnaście oraz siedemnaście to jedyne farmingi, w których nie dało się bezpośrednio wejść w interakcję ze zwierzętami. Drzwi i wiaty. Nie od dziś wiadomo, że w starszych farmingach nie było bez modów oczywiście możliwości zamykania bram czy drzwi od stodoły i wiat. Dopiero w Farmingu dwadzieścia dwa Giants postanowił dać nam możliwość parkowania swoich maszyn w garażu i zamykania za sobą bramy czy drzwi. Jestem w ogóle ciekaw, dlaczego wprowadzono to tak późno, skoro już długo, długo przed były na to modyfikacje. Warzywa w szklarni. Tak naprawdę na warzywach ze szklarni można zarabiać już od bardzo, bardzo dawna, mianowicie od edycji platynowej Farminga dwa tysiące jedenaście. No z małym wyjątkiem, bo z dziewiętnastki usunięto szklarnię, ale to materiał na inny odcinek. W każdym bądź razie do rzeczy. Dążę do tego, że aż do Farminga siedemnaście warzywa w szklarniach były tylko teksturą i nie mogliśmy wejść z nimi w żaden sposób w interakcję. Dopiero od Farminga dwadzieścia dwa dostaliśmy możliwość ich ręcznej sprzedaży. Motocykl. Pamiętacie te wszystkie skuterki w tle, przykładowo w Farmingu siedemnaście? Jak wiadomo, w Farmingu dwadzieścia pięć nareszcie dostaliśmy podstawowo możliwość pojeżdżenia sobie jednośladem i to jakim swoją drogą. Ubrania. Zawsze gdy wczytywałem save'a w Farmingu dwa tysiące trzynaście za młodu, to zawsze śmieszyły mnie te wiszące stringi. Od Farminga siedemnaście dostaliśmy kreator postaci, w którym to mogliśmy zmieniać kolor swojej garderoby, lecz z edycji na edycję został on rozbudowany tak, że możemy zmieniać swój ubiór tak jak chcemy. Także ubrania, które zawsze witały nas w tle, podczas gdy wczytywaliśmy stare farmingi, teraz możemy na siebie zakładać. Kosiarka. Pamiętacie te żyłkówki i ręczne kosiarki z tła? W Farmingu dziewiętnaście w Alpine Farming D L C wreszcie do sklepu dodano kosiarkę ręczną, przez co kolejny przedmiot z tła stał się, że tak to ujmę, grywalny. Żuraw. Pamiętacie może te wielkie żurawie będące na mapie w Farmingu dwa tysiące jedenaście i nie tylko?
Ja też bardzo dobrze je pamiętam, nie dało się niestety nimi sterować, lecz w Farmingu siedemnaście oczywiście dostaliśmy taką opcję po to, aby móc załadować drewno na pociąg. Ludzie. Ostatni punkt dzisiejszego filmu może i nie tyczy się przedmiotów, ale co by nie mówić, ludzie też przez wieki i wszystkie edycje serii gier Farming Simulator byli tylko tłem i ozdobą. Dopiero od Farminga dwadzieścia pięć wprowadzono interakcję z nimi, co z jednej strony miało urozmaicić grę, a z drugiej sam widzę po sobie, że tak naprawdę z funkcji tej od premiery Farminga dwadzieścia pięć skorzystałem tylko raz i to po to, aby sprawdzić z ciekawości, jak to w ogóle działa. No nic, to tyle na dziś, moi drodzy. Wyczekujcie kolejnych ciekawych filmów o serii gier Farming Simulator, ale także zachęcam do pisania swoich propozycji w sekcji komentarzy. Mówił Nocur, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!